There's a fire, but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight is
Cześć wszystkim, z tej strony Hubster, ze mną jest Hetman.
Elo, elo.
I to jest kolejny odcinek z Arka, zapraszamy do oglądania. Oh yeah. Jak widzicie, już jest...
Więc sprawdziliśmy.
No, już jesteśmy tutaj, no, przy tej rzece, bagnie, czy coś tam. Są karkinosy, bo, a właśnie, bo w ogóle się okazało, że tylko karkinosy są tak naprawdę odporne na to.
No, tylko nimi to można wejść, znaczy nie wiem czy tylko, ale nimi na pewno można i one nie będą tracić życia.
Yy, no. No, także ten i z musieliśmy zrobić katapultę na domku.
O, więc już jest gotowa do użycia.
Hmm, gdzie? O, tutaj jest. Tak to wygląda. Mam już przygotowane po... Kurwa mać. Pociski, yy, które się tak robi, tak z jeden pocisk robi się z trzydziestu kamienia i trzy metalu, także w sumie nie jest źle.
No, da się przeżyć.
No takie trochę, tak, no tak to wygląda, jak się na tym siedzi. Według mnie trochę głupio, no ale dobra.
Właśnie, jak będzie przodem, będziesz do nich ryjem, to będzie trafiać łatwo.
A nie wiem. Znaczy nie, w ogóle to, to myślę, że ty byś strzelał, a ja będę jechał, co nie?
No tak.
No.
No ale to tam jest jeden ze setnym, jeden z osiemdziesiątym piątym.
No więc nie wiem. Byśmy najpierw zaczepili jednego.
Samica, samiec, nie wiem czy oni są zeswatani ze sobą.
Tak? Ja to chyba by się wyświetliło już na lunecie, z tego co mi się wydaje. No, by się wyświetliło, nie są.
No to nie są. To jak strzelę w jednego, to tylko jeden przybiegnie?
To ten... No chyba tak. A to weź już od razu odjedź na razie tym T-Rexem, co nie?
Dobra.
I włącz mu w ogóle pasywny.
Co? O, no dobra.
No. Że ten, mam nadzieję, że jakoś tam się uda z tymi trzydziestoma głazami. A przynajmniej na jednego, bo nie wiem, jak to wygląda dokładnie.
Mm, oni mają wysokie levele też w sumie.
No, także nie wiem, ile oni mają tylko torporu czy czegoś tam. Nie wiem, jak to w sumie nazwać.
Dobra, T-Rex jest odstawiony. Zachowanie jakie mu dać?
Yy, ten, pasywny. Kurde. A to, to w sumie możesz siadać, możesz już siadać na tą katapultę, a ja tam podjadę i w nich strzelę.
No kurwa, wypadłem! Nie możesz chodzić jak chodzę po drabinie.
No to kurde, ten. A tak. R. Ty już tam wbijaj.
To pośledzone, że przez to okno wypadam. Chociaż jest zamknięte.
Hmm.
Dobra, jest.
No czekaj, jeszcze chwilę, znowu zapomniałem stoper włączyć. O, dobra. E, teraz niestety jeden typ jeszcze schował, kurde, za tamtym ten. Miejscem. Kurde, nie widzę go. Czekaj, muszę jechać.
Nie, znowu spadłem, kurwa.
Czemu, co ty nie siedziałeś na tym?
No akurat się ruszyłeś, jak siadałem se.
<laughs> Ja widzę. <laughs> O, wyszedł, dobra. A się ten typ już też nie może atakować.
Pół życia. Ja ich widzę, stąd mogę w nich strzelić.
Dobra, to strzelaj.
Ale to ten jest bliżej. Ten ze setem. O kurwa. Nie trafiłem. No co teraz to nie wiem, czemu nie trafiłem.
Hmm. O.
O, trafiłem. siedemdziesiąt dziewięć tylko, jaki oni pancerz mają.
<laughs> What the fuck? Kurde.
Dobra, bo stoisz w drzewie, tu gówno widzę.
On jedzie w ogóle? Nie widzę go. Przed nas... To nie poleciał na nas w ogóle. Czekaj.
No nie, znowu spadam! No kurwa!
A ty nie siedziałeś w tej katapulcie?
No zsiadłem z niej, a ty znowu się ruszyłeś.
<laughs> Nie mogę.
No ja mam już złamane kości, ledwo żyję, zaraz zginę.
<laughs>
Zjebałeś.
Co to ja?
No się ruszasz, kurwa, jak se siadam.
No ty se kurwa siadasz, jak się ruszam. Nie wiem, jak bardzo wysoko.
W ogóle lepiej, żeby był tyłem ten paracer, a nie przodem.
No to ty mi coś tam pierdoli. Dobra, kurwa, wsiądź na tę katapultę, bo jadę.
No dobra, tak to nie spadnę przecież. Odwróć go.
Czekaj, teraz w ogóle stoję, kurde, w tym.
Dobra, już.
No.
Dobra.
Teraz to nic nie widzę. Chyba że przez okienko strzelę. O, dobra.
Strzeliłem w niego.
Dobra, ja go pilnuję też, jakby przestał się nami interesować.
Dobra, teraz to już chyba biegnie.
No, leci. Dobra, ja teraz nie będę nic widzieć, także... Chociaż nie, widzę chyba.
Trafiłem czy nie? No nie, to tak nisko leci, kurde. O, trafiłem.
Yeah!
Co, leży?
Nie, nie, ale tak dostał mocno.
O kurwa, myślałem, że... Utknąłem! Shit!
Nie mogę w niego trafiać, jest za blisko pod nami. O, ucieka, ucieka!
Strzelaj!
No nie mogę, drzewo tu stoi.
Kurde, jest szybszy od nas. Leci znowu.
Co jest? Nie mam już pocisków? Nie mam pocisków!
Co ty... Ty jakby po, po dwa strzelałeś.
Czekaj, nie ruszaj się.
Kurwa.
A no ja już nie mam amunicji w ogóle.
O ja pierdolę.
Co? Przecież mieliśmy trzydzieści, co się stało?
A mi się wydawało, że właśnie ty chyba dwoma strzelałeś naraz. Kurde.
No nie spadłem!
<laughs> A nie. Siadaj szybko! Siadaj!
No i co teraz, kurwa? Nie mam metalu.
Gdzie jest... Gdzie jest T-Rex? Gdzie go dałeś?
Dobra, mam metal.
Dobra.
T-Rex jest tam na górze trochę.
Dobra, ale on w sumie nie klepie nam domku. Tylko jego.
To czekaj, ja spróbuję zrobić te naboje tu.
I on szybko zaczął w ogóle znowu atakować. Ej, on teraz... Ej, zostawił nas.
No i no zjebało się podjeść trochę. No dobra, teraz.
No i zostawił nas, wyjebana ma. Ile zrobiłeś tego?
Tylko dwa.
Jak dwa, to to nie wystarczy.
Bo kamienia nie ma. Dobra, to czekaj, zrób cięcie, zrobimy ich więcej i dopiero wtedy.
Okej, dobra, dorobiliśmy rzeczy. Jakaś masakra. Eee... Oh shit.
Mamy pociski.
A nie, dobra, już myślałem.
Teraz pójdzie lepiej już.
Dobra, dawaj.
Znaczy no, teraz mamy tego dużo. Nie doleci stąd, musisz, czekaj, muszę w niego strzelić. Nie ruszaj się. Biegnie cwel. On ucieka, kurwa.
Strzel tego drugiego. A nie, czekaj, chyba idzie teraz? Hmm, chyba idzie.
A chyba idzie. Stój.
No ja, ty strzelasz dwoma.
Ulu, trafiłem.
No pod was chodzi, no.
Ja w sumie ja stoję po prostu. Tak muszę jechać, bo ty niego nie możesz trafić.
No jedź, jedź. Ej, spadłem, kurwa!
Co? Wsiadaj!
Ty nie wiem czemu.
Wsiadaj!
Coś mnie zrzuciło.
Ja chyba w jakiś kamień wjechałem. Już? Jest, jesteś na tym?
No jestem. No w kamień wjechałeś i kurwa spadłem.
Strzelasz w niego?
Nie mogę go trafiać. O, dobra, trafiłem. Kurwa, za bardzo wchodzi pod dupę on.
To jest ucieka w ogóle chyba.
Daj mu przejść.
Słuchaj.
Tylko ucieka. Kurwa. I on zginął.
Eee.
Ja pierdolę.
<laughs> Nie, no kurde. Trzeba po prostu za pierwszym razem zrobić, bo on nie zdążył się zregenerować po tym ostatnim. A to spróbujemy teraz z tamtym. Ile tam jest amunicji jeszcze? Idź po tego swojego bulldoga.
Jaki pizdeusz, jak on w ogóle mógł zginąć od czegoś takiego?
Dobra, siedemdziesiąt sześć pocisków to na pewno nam starczy.
To nie...
Po prostu wsiadaj i...
Pizdeusz z niego totalny.
Ejejej. Czy ja to znowu puściłem, czy nie? Nie, jestem upośledzony. Gdzie ty jesteś?
No tutaj przy tym muszę go rozjebać.
No.
Dobra.
Kurde.
Dobra.
Jeszcze sobie.
No on nam nie uszkadza w ogóle domku, więc spoko.
No. Ale po prostu masakra już. Kurde, ile my już się przygotowujemy, kurde, żeby tylko tam wjechać. No ja nie mogę. Jest jakaś masakra.
Ech. No pustoszycielek się powinno dać i byłby gitesik.
No kurde, ale nie. Kurde, tylko Karkinos. I wszystko to po to, tylko po to, wszystko to, tylko po to, żeby kurde ten, tego Rock Drake'a ogarnąć. O, rzucił się już.
Dobra, atakuję. A to jesteś przodem, chujowo.
No piętaszek tyłem musisz być.
Już jadę tyłem.
Że on zginie zaraz, po czego on już ma mało życia.
Dawaj go jeszcze, no. No strzelaj!
Że on zginie, kurwa, na jeden strzał.
No chuj, nawalaj go, no.
Nie mogę teraz.
Leży! Leży?
No zginął.
O kurwa. Co?
W jakich kurwa się oswaja?
Cięcie. Widzimy się zaraz. Okej, jesteśmy znowu. E, jak widzicie, mamy tutaj jednego kraba, który mnie właśnie goni. I zamierzam go zaprowadzić do naszej pułapki, którą zrobiliśmy. E, bo się okazało... Kurde, oczywiście straciłem. No kurde, tak, nawalaj się z tym! E, ten. No pewnie jeszcze więcej skorpionów.
Hmm.
Dobra, chwila przerwy. E, w każdym razie, e, jak się im strzela w nogi, no to im się zabiera tylko życie. Nie nabija im się w ogóle tego torporu. Dlatego trzeba ich najlepiej właśnie gdzieś tak unieruchomić, no i wtedy tak podjechać właśnie od tyłu i im strzelać to.
Mhm.
A teraz oczywiście się musi klepać właśnie z tymi skorpionami. Trochę pomożemy. O dobra, teraz na mnie już powinien iść. Dobra, idzie. Cyk, cyk. A.
Dobra, teraz tylko traf to.
Okej, już prawie. Trzeba iść tak jakoś. Tak. Trzy.
O, on przebiegnie tak przez to. O. O, dobra, stoi. Dobra.
No podjedź od tyłu!
No i jak ja mam podjeżdżać tym od tyłu?
No normalnie.
Ale on nie wszedł do środka, on stał sobie przecież tak przed.
Właśnie nie wiem czemu. Kurwa, idź za mną, a nie kurde, łazisz tutaj dookoła. No wbijaj. No i teraz wiesz, co to w ogóle od... What the fuck?
Kurwa. No i chuj.
Hmm.
Jeszcze mu wyłączyć, kurde, atakowanie.
No i się nie uda.
Chyba spróbujmy jeszcze tylko tak, że ja będę teraz jechał i ty mu staraj się trafiać w ten jego odwłok. Co on teraz robi?
To, kurwa, nie wiem.
Jest upośledzony.
Ucieka czy co?
Kurde, teraz muszę się do... Czekaj, muszę się odwrócić.
Kurwa, obstraniec. <clears throat>
No patrz, co on robi, no jest upośledzony. Teraz to ja nie wiem, co on ucieka?
Nie ruszaj się.
Co? Kurde. Będę go gonił. No, a teraz nagle na mnie chyba jedzie.
No dostał przecież ten odwłok, a patrz, życie mu zeszło. Teraz to ja nie mogę w niego strzelać.
Teraz to ja wiem. No daj.
Kurwa, też zginął.
Eee. Okej, no to to była taka nieudana próba. Spróbujemy, nie wiem, albo, albo znajdziemy jeszcze jakiś inny sposób, albo dalej będziemy z tym próbować i pokażę wam, jak już, już nam będzie się udawało przynajmniej. No jak widzicie, wreszcie nam się udało ciula złapać. Po prostu, jeszcze próbowaliśmy, kurde, jeszcze z jed...
No.
nie, z dwoma próbowaliśmy i jak widzicie też tam są ciała i po prostu się nie dało z nimi.
No teraz zrobiliśmy to tak, że zbudowaliśmy tak, najpierw został tu wprowadzony i później dobudowaliśmy go dookoła.
No i teraz to lepiej zadziałało, chociaż teraz jest taki problem, że on jakby nie gapi się na mnie, tylko tak się kręci, a to najlepiej od dupy mu strzelać.
No, to odwróć go jakoś tak.
Właśnie nie wiem jak. O, czekaj, może teraz?
W ogóle mam tylko osiem tych tutaj w tym. Czyli cztery strzały będą.
Ale chyba teraz tam nie idzie, to dawaj.
Ale tu cztery strzały tylko w tym mam.
Aj, aj, aj. Ale to chwilę, to w sumie ten... Yy... Pokażemy wam, jak już go uśpimy. Dobra, usypiamy go. No, w sumie to nawet... Nie muszę tam pod... A, jednak teraz się odwrócił. Czekaj.
Weź teraz, odwróć go z powrotem.
O, o.
Dobra, o, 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 dobra, pyk.
Czy...
No w dupę mu ciągle walę, no. Kurwa, teraz chyba dostał w łapy, bo się odwrócił akurat.
Hmm. Piaszy tępy, tutaj chodź.
Dostał w dupę.
Przecież on zaraz zginie. Czekaj, teraz czekaj. Mm.
Czego w dupę ciągle strzelam, no?
No. No what the fuck?
No i kurwa, umarł, w dupę mu trafiałem wszystkie pociski.
Wiesz co, jestem ciekaw, bo jak w ogóle, co patrz, bo jak mam ten karabin admina, no to na tym zielonej wersji to mogę sprawdzać, jakie są statystyki tych wszystkich dinozaurów, no to sprawdzę, czy mu w ogóle jakiś torpor wpada, jak to robimy.
No dobra.
No to musimy znowu przygotować następnego, to poczekajcie.
No dobra. Teraz?
No. Tylko ma już mało zdrowia. Dobra, dawaj jeszcze, no już jest niedaleko. Kurde, on zginie jeszcze praktycznie za dwa strzały.
On chyba już ucieka.
A to daj, no, dawaj. No, stał mu... Jest!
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 Śpi!
Jest!
A kurwa!
O! No to jak widzicie, udało nam się, haha!
Kurwa, tępy chuj.
Ja pitole, tyle męczenia się po prostu.
Ja pierdolę, no.
O. To jest jakieś przerąbane, naprawdę. I akurat dopiero jak wziąłem ten karabin i się patrzyłem, czy mu tu się coś bije, to teraz akurat się udało.
Teraz stał... Zostało mu sześćdziesiąt dwa życia.
No mówię właśnie, to ledwo.
No kurwa, no.
A, ale dobra, jak widzicie, udało nam się. Teraz tylko poczekać, aż się oswoi. No i tylko, no, powtórzyć to. Nic trudnego oczywiście. Aha. E, ale to już też już wam...
O kurwa, dostał zero przecinek sześć procent jednego mięsa.
Co? Ha, <laughs> no kurde. <laughs>
Tyle, że on chyba szybko głodny.
Hmm.
Nie, nie, chyba jednak.
Dobra, możecie słyszeć, że się trochę Hetman ścina, a to dlatego, że pewnie ja mam jakiś problem z internetem, także nie martwcie się. No i tak teraz musimy mieć, musimy przeczekać, aż się oswoi i potem powtórzyć procedurę, także raczej już wam wszystko pokażemy, jak już będzie.
O, zobacz, dostanie czterdzieści cztery poziomy.
Dobra, zajebiście. Pokażę wam, jak już się wszystko zrobi, także ten, no, no, widzimy się za chwilę. Tak.